Mateusz Cyżan, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Wszyscy wejherowianie doskonale pamiętają stary czołg, który od wielu lat stał przy ulicy I Brygady Pancernej Wojska Polskiego. Teraz znajduje się na ulicy Strzeleckiej, a jego miejsce zajmie Brama Piaśnicka. Prace remontowe już się zaczęły.
Z okazji rozpoczęcia prac remontowych na plac budowy przybyły władze Wejherowa oraz wykonawcy projektu. Spotkanie zakończyło się uroczystym poświęceniem ziemi pod budowę pomnika. Jak podkreślił ksiądz Daniel Nowak, Brama Piaśnicka nie będzie miejscem żadnych nabożeństw. Pomnik ma być pewnego rodzaju drogowskazem wskazującym drogę męczenników do Lasów Piaśnickich. Przypomnijmy, jakie były początki tego przedsięwzięcia.
Inicjatorami to jest większa grupa ludzi. Pomysł się zrodził w Stowarzyszeniu Rodzina Piaśnicka już parę lat temu. Zawiązanie tej pierwszej wspólnoty gdzieś około 4 lat temu z udziałem prezydenta miasta, przedstawicieli starostwa z panem starostą, przedstawicieli kombatantów, wojska. Było takie, u mnie to spotkanie się odbyło zainicjowaniem tego dzieła.
Swoją architekturą Brama Piaśnicka będzie nawiązywać do kapliczek Kalwarii Wejherowskiej. Prace nad pomnikiem mają zakończyć się jesienią.
Okres letni to czas wzmożonego wypoczynku, zwłaszcza nad wodą. Mieszkańcy Wejherowa i sąsiednich gmin często korzystają z miejsca do kąpania w Bieszkowicach. W tym roku po raz pierwszy będzie ono strzeżone. Nad bezpieczeństwem osób kąpiących się od 1 lipca do końca sierpnia czuwać będą ratownicy.
Słoneczna pogoda sprzyja letnim kąpielom. Mieszkańcy Wejherowa i okolic wypoczywają nie tylko nad morzem, ale i nad jeziorem. Jednym z najbliższych miejsc do kąpania jest m.in. jezioro Zawiat w Bieszkowicach. Przez wiele lat było to miejsce niestrzeżone. Niestety utonęło tutaj wiele osób. Teraz być może dzięki grupie Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego będzie przynajmniej nad Jeziorem Bieszkowickim znacznie bezpieczniej. A to za sprawą porozumienia podpisanego między władzami gminy Wejherowo, WOPR-em i Nadleśnictwem Gdańsk.
Jest to przynajmniej na ten rok rozwiązanie poniekąd troszkę, nie powiem, że prowizoryczne, bo będzie to z pełnymi szykanami i z zachowaniem warunków bezpieczeństwa, ale właśnie WOPR przy współpracy firm z nimi ściśle współpracującymi Zorganizuje tamże właśnie miejsce strzeżone, oznakowane z dwoma ratownikami w okresie od 1 lipca do 31 sierpnia. Będzie można w tym miejscu właśnie bezpiecznie i mam nadzieję, że zdrowo, bo zleciliśmy badania stanu wody, kąpać.
Organizatorem strzeżonego miejsca do kąpania w Bieszkowicach jest gmina Wejherowo i to ona poniesie koszty w wysokości 15 tysięcy złotych za 2 miesiące.
Gmina wygospodarowała środki finansowe na to, żeby zakupić podstawowy sprzęt ratowniczy oraz żeby opłacić ratowników, których na takim miejscu musi być dwóch.
Ratownicy będą mieć szeroki zakres obowiązków, począwszy od pilnowania bezpieczeństwa, aż po pomoc przedmedyczną, nadzór i porządkowanie terenu. Być może w niedalekiej przyszłości zostanie również utworzona w Bieszkowicach szkółka nurkowania i ratownictwa medycznego.
Już jesteśmy po pierwszych rozmowach właśnie z lokalną grupą działania Kaszubska Droga oraz przy współpracy przedstawicieli Urzędu Gminy Wejherowo. Będziemy tutaj brać czynny udział w tworzeniu tej bazy, no i prawdopodobnie później będziemy też z niej korzystać na pewno po to, żeby szkolić nowych członków naszego stowarzyszenia, nowych ratowników. I mam nadzieję, że będziemy tutaj brali jak gdyby, jest taka możliwość, że będziemy opiekować się tym obiektem jako właśnie Wodno-Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe Powiatu Wejherowskiego.
WOPR dąży do tego, aby w każdej gminie powiatu wejherowskiego funkcjonowało choć jedno miejsce pod nadzorem ratowników. Niestety w tej kwestii Bieszkowice są osamotnione na tle całego powiatu. Póki co zachęcamy wszystkich do kąpieli w jeziorze Zawiat, które codziennie od godziny 10 do 18 będzie pod czujnym okiem ratowników.
W wejherowskiej kawiarni Insula odbył się wernisaż prac malarskich wykonanych przez studentki Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Były kwiaty, gratulacje i tłumy gości.
Martwa natura, kwiaty, zwierzęta czy twarze ludzi. Podziwiać można w wejherowskiej kawiarni Insula. Niedawno odbył się tam wernisaż prac malarskich wykonanych przez studentki Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Jest to przegląd tego, co jest najładniejsze przynajmniej na dzień dzisiejszy w tym, co dziewczyny zrobiły. Zakładamy, że w momencie otworzenia Wejherowskiego Centrum Kultury w przyszłym roku postaramy się zrobić taką dużą wystawę, gdzie wszystkie prace w różnych zakresach, czy to będzie akwarela, czy kredka, czy to będzie olej, postaramy się pokazać. Mamy też inną grupę, która maluje na szkle, na porcelanie, więc wtedy stworzymy taką wystawę dużą.
Autorkami wystawy jest 9 studentek, które uczęszczają na zajęcia malarskie pod kierunkiem Karoliny Pałasz. Niektórzy swoje malarskie zdolności odkryli niedawno dzięki tym zajęciom.
Przeszłam na emeryturę.
I takie były plany, że zapiszę się na Uniwersytet Trzeciego Wieku. Natomiast na afiszach wyczytałam, że również są terapeutyczne warsztaty malarskie. No i pomyślałam, a może warto spróbować. No i spróbowałam i do tej pory <laughs> maluję.
A jest się czym pochwalić. Obrazy przyciągają swoim pięknem i niezwykłością. Można je podziwiać w kawiarni Insula do końca przyszłego tygodnia w godzinach otwarcia lokalu.
9 dekad Gryfa to tytuł książki opowiadającej o początkach i rozwoju klubu sportowego Gryf w Wejherowie. Premiera nowej publikacji odbyła się 10 czerwca bieżącego roku w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Promocja została połączona z wernisażem pod tytułem Wejherowski Klub Sportowy Gryf na tle wejherowskiego sportu.
9 dekad Gryfa to pierwsza publikacja książkowa opowiadająca o historii Wejherowskiego Klubu Sportowego Gryf. Autorami książki są Tomasz Modzelewski i Łukasz Nowaczyk. Do napisania książki przygotowywali się kilka lat.
Pomysł narodził się już 5 lat temu. Pomyślałem, że nigdy nikt wcześniej takiego czegoś nie zrobił. I tak ten pomysł latami był odkładany. Jednak ja cały czas zbierałem materiały. Materiał zbierałem 4 lata, no i w końcu przyszła mi na myśl taka rzecz, że w tym roku, akurat w 2011, jest 90-lecie klubu. Dlatego też pomyślałem, że jest to idealna okazja, aby tę książkę napisać i zabrałem się za pisanie.
Przez cały ubiegły rok były zbierane materiały i w tym roku pisaliśmy, weryfikowaliśmy wszystko, no i udało się.
Książka zawiera nie tylko aktualne zdjęcia z ostatnich lat, ale także pierwsze archiwalne fotografie. Najstarsza fotografia przedstawiająca drużynę Towarzystwa Gimnastycznego Kaszubia pochodzi z 1936 roku. Sporo zdjęć, jak i informacji autorzy otrzymali od przypadkowych osób.
Materiałów w klubie było bardzo mało. No, ludzie bardzo chętnie oddawali zdjęcia, jakieś kroniki klubowe, wycinki z gazet z dawnych lat. No i jakoś udało się zebrać, bo chcieliśmy, żeby ta książka była oparta tylko i wyłącznie na faktach, nie na doniesieniach, żeby to były fakty, żeby się to fajnie, miło czytało. No i mam nadzieję, że się udało.
Autorzy starali się dotrzeć do najdalszych informacji o powstaniu i funkcjonowaniu klubu. Niektóre nawet się wzajemnie wykluczały. To też praca tym trudniejsza, bo wymagała starannej weryfikacji.
Pytaliśmy wiele osób, udało nam się też dotrzeć do dwóch prac, jednej magisterskiej, drugiej licencjackiej. Były też inne stare dokumenty i co ciekawe, była też taka sytuacja, że dokumenty przeczyły sobie nawzajem.
Wejherowski Klub Sportowy Gryf wielokrotnie zmieniał swoją nazwę. Dzisiaj kojarzony jest z piłką nożną, nie był jednak od samego początku klubem wyłącznie piłkarskim.
Gryf nie był klubem tylko jednosekcyjnym, była też piłka ręczna, koszykówka, był brydż, a także kilka innych sekcji i do tego wszystkiego staraliśmy się dotrzeć.
Promocja książki odbyła się w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Jak twierdzą autorzy, wydanie publikacji w tym roku nie jest przypadkowe, bowiem zostało połączone z 90-leciem istnienia klubu.
Projekty międzynarodowe i ogólnopolskie, warsztaty zagraniczne, imprezy regionalne, turnieje sportowe i konkursy edukacyjno-kulturalne. Tak w skrócie można opisać działalność Powiatowego Zespołu Placówek Oświatowo-Wychowawczych w Wejherowie. Niedawno ośrodek przyjął nazwę Kazimierza Dzięcielskiego.
Pracownicy Powiatowej Placówki Oświatowo-Wychowawczej w Wejherowie nie próżnują. Organizacja licznych zawodów, konkursów, warsztatów czy projektów to dla nich chleb powszedni. A mają się czym pochwalić. Oprócz stałych cyklicznych imprez tylko w zeszłym roku uczestniczyli aż w 5 projektach międzynarodowych.
Był to najpierw projekt artystyczny we Flecken Ceślin Lato ze sztuką, krótko później we wrześniu My Beautiful Bałtyk, mój piękny Bałtyk. Młodzież wyjechała, a w zasadzie wyleciała samolotem do Lubeki na taką młodzieżową konferencję, gdzie prezentowała piękno naszego Bałtyku, ale poprzez artystyczny wizerunek swojej wizji tego naszego pięknego regionu. Później zorganizowany jeszcze był projekt Connect PD, Demokracja Ustanowiona, włosko-hiszpański projekt, w którym nasza młodzież brała udział. Kolejno Human Rights at War, Prawa człowieka na wojnie, był to projekt ukraińsko-turecko-niemiecko-polski.
Do tego dochodzą muzyczne warsztaty polsko-litewsko-niemieckie zorganizowane w Düsseldorfie. We wrześniu tego roku liderzy z Powiatowego Zespołu Placówek Oświatowo-Wychowawczych uczestniczyć będą w Europejskim Seminarium Młodzieży z Polski i Niemiec pod nazwą Europa pod lupą w Brukseli. Ale to nie jedyne atrakcje, które czekają wychowanków placówki.
I już mamy w zasadzie zamknięte listy naszych uczestników kół Powiatowego Zespołu Placówek Oświatowo-Wychowawczych do udziału w następujących projektach. Pierwszy z nich odbędzie się początkiem lipca, będą to warsztaty taneczne niemiecko-polskie. 10 naszych uczestniczek koła tanecznego weźmie udział w tym projekcie, który będzie się odbywał w Gdańsku. Zaraz później, od 7 do 12 lipca wyjeżdża nasza młodzież, to już tradycyjnie do Flecken Ceślin, to jest to lato ze sztuką. Do Francji będzie jeszcze nasza młodzież wylatywała i to w zasadzie 31 lipca do 12 sierpnia są to warsztaty artystyczne, takie troszeczkę tematycznie połączone. Piękne z pożytecznym. Będzie to warsztat fotograficzno-kulinarny.
Oprócz tego imprezy regionalne, zwłaszcza te o tematyce kaszubskiej, jak na przykład Rodnomowa. Placówka czynnie realizuje też zawody sportowe na terenie całego powiatu. Rocznie to około 120 inicjatyw sportowych. Jedną z najbardziej znanych wydarzeń jest plebiscyt na najlepszych sportowców i trenerów powiatu wejherowskiego.
Głównym naszym zadaniem jest jak gdyby rozwijanie pasji młodzieży w dziedzinie sportu i kultury.
Mniej więcej zatrudniamy w tej chwili 58 instruktorów, z czego mniej więcej właśnie połowa prowadzi zajęcia pozalekcyjne, bo to jest ośrodek pracy pozalekcyjnej w dziedzinie kultury i połowa mniej więcej w dziedzinie sportu. Czyli staramy się wypełnić, właśnie kształtować młodzież w dziedzinie kultury i sportu.
W maju placówka otrzymała imię Kazimierza Dzięcielskiego.
Wybitnego człowieka, wieloletniego dyrektora właśnie tutaj ośrodka pracy w Wejherowie, ale też człowieka znanego nie tylko w naszym powiecie, ale w Polsce i na świecie, można powiedzieć, który był jak gdyby godził, można powiedzieć, i sport, i kulturę, bo umiłował akurat ten sport właśnie, radiojachting.
Placówka funkcjonuje od września 2007 roku.
Prezydent miasta Krzysztof Hildebrandt, Wejherowskie Centrum Kultury i Towarzystwo Przyjaciół Dzieci zorganizowali piknik czerwcowy połączony z festynem Dar Serca. Impreza miała charakter rodzinny, to też nie zabrakło atrakcji dla najmłodszych i starszych uczestników pikniku.
W niedzielne popołudnie dla mieszkańców Wejherowa i okolic czekało szereg atrakcji w amfiteatrze miejskim.
Różnorodne turnieje, konkurencje sportowe, które mamy za sobą tutaj właśnie na Polanie. Myślę, że ona się w tym razem znakomicie sprawdziła. Oczywiście cała rekreacja i różnorodne stoiska z artystycznymi dziełami po miody i różne gadżety. A na scenie prezentowaliśmy to, co jest dorobkiem całorocznej pracy różnych grup wokalnych, instrumentalnych, tanecznych i orkiestr.
Czerwcowy piknik rodzinny został połączony z corocznym festynem Dar Serca.
Nasza inicjatywa polega na tym, że po prostu my zbieramy jak co roku pieniądze na półkolonie letnie, które odbędą się tradycyjnie w Szkole Podstawowej nr 5. I w tym roku będą trwały 2 tygodnie.
Na scenie wystąpiła grupa akordeonowa, Miejsko-Parafialna Orkiestra Dęta Fermata i Orkiestra Szkoły Muzycznej im. Fryderyka Chopina w Wejherowie. Zaprezentowały się także formacje taneczne, m.in. Bąbelki, Bakara, Studio Tańca Red Dance i zespoły muzyczne, jak White Room czy Wejherowska Kapela Fukus. Ciekawym punktem był pokaz działań policji. Na dolnej płycie Wejherowskiego Parku zaprezentowano pokaz sztuki osób niepełnosprawnych Free Art, zorganizowany przez Fundację Zdrowia ESCO.
Od 2 do 9 lipca odbędą się Mistrzostwa Świata Juniorów w biegu na orientację. Udział w nich wezmą przedstawiciele aż z 35 krajów. W przygotowania zaangażowane jest także Wejherowo, jako że większość imprez związanych z mistrzostwami odbędzie się w naszym mieście.
Przygotowania do Mistrzostw Świata Juniorów w biegu na orientację trwają od 3 lat. Głównymi organizatorami tego przedsięwzięcia są Uczniowski Klub Sportowy Siódemka z Rumi, Polski Związek Orientacji Sportowej oraz gminy, w których odbędą się zawody. Oprócz Rumi i Lęborka dużą rolę odegra też Wejherowo.
Przede wszystkim Wejherowo jest jakby centrum tych Mistrzostw Świata. Najwięcej Imprez, nie tylko tych kulturalnych, ale i tych z punktu widzenia rozgrywek mistrzowskich odbywa się w Wejherowie lub w okolicach Wejherowa. Więc Wejherowo też ma tutaj jakby to decydujące znaczenie, chociaż trzeba przyznać, i to jest bardzo ważne, że wysiłek organizacyjny jest podejmowany przez kilka miast i to jest wspólny wysiłek i tutaj jestem naprawdę pełen uznania do sposobu podejścia przez te wszystkie miasta, żeby wspólnie sprostać tym wymaganiom. Nie było żadnych konfliktów, nie było żadnej kolizji. Byli umiejętnie, wspólnie razem potrafimy do tego podejść, żeby organizacyjnie przygotować.
Jak do tej pory swój udział zgłosiło około 400 zawodników z 35 państw. W skład polskiej reprezentacji wejdzie 12 osób. Podczas Mistrzostw Świata odbędą się 4 biegi konkursowe.
To jest bieg sprinterski, który jest rozgrywany w Lęborku. Czas zwycięzcy jest w granicach 13 minut. Potem jest bieg klasyczny, czyli long, to jest rozgrywany tutaj w Wejherowie i czas zwycięzcy to jest 70 minut. I potem eliminacje do biegu średniodystansowego, w potocznie middle to jest nazwa angielska i czas zwycięzcy to jest 25 minut. I potem sztafeta się składa z zespołu trzyosobowego i czas zwycięskiej sztafety to jest 105 minut.
W trakcie mistrzostw odbędą się zawody towarzyszące pod nazwą Kaszëbë Cup. Miłośnicy biegu będą mieli okazję sprawdzić swoje możliwości na tych samych trasach co profesjonaliści. Organizatorzy przygotowali aż 36 kategorii wiekowych dla uczestników od 5 do 85 roku życia. O organizację mistrzostw ubiegało się wiele państw. Dlaczego wybrano kaszubską ziemię?
Patrząc na ten nasz region ziemi wejherowskiej, to on te wszystkie wymagania spełnia. Jest centrum, jest park, są okolice polegające na tym, że jest wspaniała przyroda, wspaniałe ukształtowanie terenu, ale i też są miasta, które są blisko siebie, które mogą spełnić te wymagania infrastruktury miejskiej pozwalającej na to, żeby te mistrzostwa się tutaj odbyły, żeby przyjąć też taką ilość zawodników.
Wejherowo włącza się w przygotowanie Mistrzostw Świata po raz pierwszy, ale z pewnością nie po raz ostatni. Na inaugurację zapraszamy już 2 lipca na plac Jakuba Wejhera w Wejherowie.
To wszystko w wydarzeniach. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.